Targi C M T Stuttgart. Jest tutaj mnóstwo firm polskich i firm zagranicznych, ale dzisiaj ten materiał poświęcamy polskiej firmie, która nie mając tutaj stoiska jest obecna. Obok mnie Piotr Woźniak, który jest odpowiedzialny za sprzedaż w Mobiframe, tak?
Dokładnie tak.
Właśnie o tej firmie mówimy, Mobiframe, firma, która specjalizuje się w fotelach, specjalizuje się w nietypowych rozwiązaniach do spania, jak i specjalizuje się w łóżkach aluminiowych, które Wam za chwilę pokażemy. Wszystkie te produkty, które tutaj są obecne, pokazujemy na stoisku firmy Affinity, która ściśle współpracuje z firmą Mobiframe i wspólnie tworzą wspaniałe produkty. Albo Affinity przychodzi z pomysłem i Mobiframe realizuje, albo Mobiframe proponuje swoje już sprawdzone rozwiązania. Chcemy Wam pokazać kilka z tych produktów konkretnie zastosowanych na początku w Affinity One, a później przejdziemy do kolejnych modeli pojazdów Affinity. Pierwszym, myślę, że bardzo ciekawym, albo chyba najciekawszym rozwiązaniem, które zostało zainstalowane w Affinity One, jest cztero, praktycznie czteroosobowa, czteroosobowa kanapa, piętrowa.
Tak, jest to stelaż dwupiętrowy, który daje nam możliwość spania w pozy-, tutaj w drugim rzędzie za, za kierowcą. Jest to projekt tak naprawdę, który, gdzie firma Affinity przyszła do nas z pomysłem tego, tego, tego rozwiązania i wspólnie stworzyliśmy no, produkt, który tutaj widzimy w tym pojeździe. Za pomocą kilku prostych ruchów można rozłożyć sie-, dwuosobowe siedzisko do pozycji piętrowego łóżka.
Dobrze, na tym piętrowym łóżku dobrze powiedziałem, że cztery osoby się zmieszczą, czy...
Dwie, dwie.
A, dwie, dwie osoby, tak?
Dwie osoby siedzą, śpią, przepraszam, z przodu, natomiast dwie osoby również mają wtedy miejsce do spania z tyłu pojazdu.
Dobrze, i to łóżko, norm, no, można powiedzieć łóżko albo kanapa, bo w czasie jazdy ona jest kanapą, służy dla dwóch osób do jazdy. Normalnie pasy, wszystko jest e, homologowane i w czasie snu te dwie osoby mogą się spokojnie po rozłożeniu wyspać.
Mhm. Jak najbardziej tak. Jest to <clears throat> łóżko, że tak powiem, nazwijmy to pełnowymiarowe. E, Jedna osoba śpi nad drugą, opieramy, że tak powiem, drugie łóżko o e, część fotela przedniego, o zagłówek tak naprawdę. E, Wszystko też to zostanie potem pokazane w materiale, w jakim w kilku prostych krokach można rozłożyć do pozycji spania.
Dobrze, w tym, w tym kamperze Affinity One zastosowaliście również inny swój produkt, czyli takie normalne dwuosobowe łóżko do spania, które teraz pokażemy.
Mhm.
Jest to łóżko e, aluminiowe, aluminiowy stelaż łóżka z elektrycznym podnoszeniem, dzięki czemu podczas podróżowania możemy przewieźć na przykład rowery pod spodem łóżka. Natomiast kiedy potrzebujemy już podczas kempingowania normalne łóżko do, do, do spania, wtedy zawartość, która jest pod, pod spodem, wyjmujemy na, na, na czas postoju i mamy normalne łóżko francuskie do, do, do spania w pojeździe.
Bardzo fajną funkcją jest to, że można je pochylić i można traktować to jako miejsce do wypoczynku.
Jak najbardziej. Ma regulowany odcinek piersiowy, ma, możemy, dzięki czemu możemy tutaj sobie swobodnie czytać książkę bądź oglądać telewizję. Jest również unoszona klapa, dzięki czemu mamy dostęp do, nazwijmy to, części tam bagażowej kufra, która znajduje się poniżej materaca.
Dobrze, czy ten stelaż jest tutaj podnoszony?
Jak najbardziej tak, jest on unoszony.
To może pokażmy.
Mhm. Tutaj pokażę unoszoną klapę, gdzie mamy dostęp do przestrzeni bagażowej już z pozycji, powiedzmy, pojazdu.
No to jest bardzo fajna funkcja, bo czasami jest tak, że w garażu nie chce się wychodzić na zewnątrz, a dużo rzeczy tam się umieszcz-, chowa. No i można normalnie, spokojnie, tutaj nie wychodząc na zewnątrz, sobie dostać się do, do tych rzeczy.
Jak najbardziej tak, właśnie w, w takim kierunku myśleliśmy, żeby ułatwić dostęp do przestrzeni bagażowej, żeby klient finalny podczas gorszej pogody nie musiał wychodzić z samochodu.
Dobrze, to co? Przechodzimy do kolejnego pojazdu Affinity i do kolejnych Waszych produktów.
Jak najbardziej tak.
Piotrze, jesteśmy w Affinity Duo i tutaj kontynuacją poprzedniego modelu chcemy pokazać łóżko stelażowe takie.
Jest to łóżko dwuosobowe. Ciekawym rozwiązaniem w tym, w tym modelu jest fakt, że podczas postoju, kiedy potrzebujemy przejście do, do, do łazienki bądź do korzystania tutaj z garderoby, mamy oczywiście tą przestrzeń zagospodarowaną. Natomiast kiedy e, potrzebujemy miejsca dla dwóch osób, dwóch osób do spania, dwóch osób do spania, rozsuwamy łóżko, powiększamy sobie materacyk, mamy e, przestrzeń do, do, do spania dla, dla dwóch osób. Natomiast kiedy potrzebujemy tutaj właśnie przestrzeń, e, czyli za dnia, jednym ruchem sobie składamy i zsuwamy łóżko.
Jakie to proste. Jesteśmy przy Affinity Duo i tutaj został zastosowany kolejne wasze rozwiązanie, bardzo ciekawe. Tym razem rozkładane bardzo proste, bo w trzech ruchach, jak to Jacek Jaskot mówi, w trzech ruchach łóżko dla dwóch osób.
Tak, tutaj mamy stelaż drugiego rzędu z możliwością spania. E, po takim systemie jump, gdzie kładziemy siedzisko na, na przednich fotelach, mamy możliwość położenia oparcia do pozycji płaskiej.
Dzięki czemu zyskujemy przestrzeń metr dziewięćdziesiąt dla dwóch osób, powierzchnię łóżka do spania. Więc jest takie przemyślane rozwiązanie, gdzie z przodu pojazdu mogą spać dwie osoby, z tyłu też tutaj firma Affinity przewidziała kolejne miejsca do spania dla, dla dwóch dodatkowych osób.
Słuchajcie, jesteśmy przy Affinity e, pięć. Pojazd z, jako nowość Caravan Salon Düsseldorf dwa tysiące dwudziesty trzeci. I tutaj kolejny produkt, już podobny do tych, które wcześniej pokazywaliśmy, ale tym razem ławka dla dojazdy dla trzech osób.
Dokładnie. Jest to bliźniaczy projekt do, do wcześniejszego pokazywanego modelu, czyli stelaż e, drugiego rzędu z możliwością przewożenia trzech osób, trzech pasażerów, tak? E, który również rozkłada się do funkcji spania. E, podobna zasada, czyli robimy jump na fotele przednie, kładziemy oparcie do pozycji płaskiej, dzięki czemu mamy ponownie łóżko o długości metr dziewięćdziesiąt dla dwóch dorosłych osób. Natomiast z tyłu przewidziane są trzy łóżka dla, dla kolejnych pasażerów. Więc podobny system, jak wcześniej przedstawiliśmy, stelaż drugiego rzędu trzyosobowy dla podróżowania, dzięki któremu mamy potem łóżko do spania dla dwóch dorosłych osób.
Mhm. Tak jak Jacek Jaskot mówi, to jest miejsce dla rodziców.
Jak najbardziej tak, zdecydowanie tak.
Piotrze, słuchaj, bardzo ważnym elementem dla ro- rodzin, które mają dzieci, są izofiksy, bo jak, jak te dzieci przewozić na, w tym kamperze, żeby było po prostu bezpiecznie? Jak wygląda kwestia izofiksów właśnie w waszych produktach?
W naszych produktach my oferujemy zawsze rozwiązania ISOFIX. Ciekawostką jest, że w tej konkretnej ławce, którą tutaj oglądamy, będą trzy miejsca ISOFIX. I tak naprawdę produkt jest dostępny z trzema miejscami ISOFIX.
To jest aż niemożliwe,
Jak najbardziej. Będzie to dostępne i zapraszamy do współpracy. Nasze wszystkie produkty posiadają takie rozwiązania, systemy ISOFIX. Doskonale wiemy, że, że to jest poszukiwane i to jest dość ważne.
że to jest ważne, tak.
Bezpieczeństwo naszych maluchów jest bardzo istotne.
Mhm. Dobrze, no ale wy macie również w swojej ofercie inne produkty, o których tutaj nie powiedzieliśmy. Może tak pokrótce przybliżmy.
Tak, na targach tutaj w Stuttgarcie w wielu pojazdach naszych partnerów możemy zaobserwować kanapy z systemem przesuwnym w naszej podłodze. Kanapy te oczywiście rozkładane są do pozycji łóżka. To są również stelaże drugiego rzędu z rozsuwanymi siedzeniami, czyli produkt RAM zero trzy, obrotnice przednich foteli i wiele, wiele jeszcze innych produktów.
No właśnie, chyba najbardziej popularne one są w pojazdach marki Volkswagen Transporter.
Jak najbardziej.
Tak, tutaj chyba się specjalizujecie.
Tak, tak. Jest to nasz, że tak powiem, dość istotny, jeden z ważniejszych produktów, które oferujemy. Na, ta, na hali tutaj nieopodal są dostępne pojazdy z naszymi produktami. Można też zobaczyć, nakręcić też materiał na temat tych, tych, tych pojazdów.
Piotrze, dziękuję Tobie bardzo. Mam nadzieję, że jeżeli zabudowujecie swój pojazd, bądź będziecie chcieli oddać do firmy i Wykorzystać dobrej jakości materiały, materiały sprawdzone, homologowane przede wszystkim i systemami ISOFIX, to zapraszamy do firmy Mobiframe, która ma wszystkie te produkty dzisiaj omawiane i nie tylko w swojej ofercie. Mam nadzieję również, że spodobał Wam się ten materiał. Jeżeli tak, to łapka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.